Pan hrabia Józef Lulewicz. Au revoir, entrez.
Witam pana hrabiego w skromnych progach mego pałacu.
Nie, cylinder jest mój, no jakże.
<laughs> Kiciu, pozwól.
Jestem, babciu.
Pan hrabia pozwoli, że mu przedstawię.
Przedstaw pan sobie, że pozwolę.
<laughs> Moja córeczka Kicia.
Słyszałam o panu, że pan jest czarujący.
No, pani jest też niczego warta.
Hrabio, podaj mi rękę.
Proszę bardzo.
Ramię proszę.
Dlaczego ramię?
<laughs> Pan baron, pani baronowa, pan inżynier, pani inżynierowa, pan profesor, pani profesorowa, pan doktor, pani doktorowa, pan mecenas.
A, tak. Jakże mi miło jak. Jakże mi miło jak. Jakże mi miło jak. Jakże mi miło jak. A jakże mi miło jak. Jakże mi miło jak. Ja, jakże mi miło jak. Jakże mi...
Nie, nie, nie to fr, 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 fr.
Mecenas!
Przestań pan fyrkać, bo, bo mnie to denerwuje.
Fryblowski jestem.
A.
Ba, ba.
Panie Brudka, jutro mi pan skończysz.
Nie, nie.
Co nie?
Tak.
No to może pójdziemy coś zjeść.